Eliza Orzeszkowa. Co mówił stary klon? Fragmenty. Czy ludzie tylko posiadają mowę? Gdzie tam? Wszystko, co żyje na niebie i ziemi, mówi. Nie tylko co żyje, bo nawet kamień u brzegu rzeki albo kurzawa unosząca się nad drogą posiadają wyrazy, w które wsłuchiwać się warto. Trzeba wprawdzie mieć uszy tak urządzone, aby tę gadatliwość wszechrzeczy słyszeć mogły. Ale bywają takie. I ja sam wyznać muszę, że był niedawno moment, w którym ogromnie zleniwiały mi ręce i głowa, i serce. Nie chciało mi się nic robić, ani myśleć, ani czuć. Najlepiej wolałbym usiąść sobie w jakimś najdzikszym, najgłuchszym kącie świata, zamknąć oczy, skrzyżować ramiona i jak fakir wpatrując się w nieskończoność powtarzać om, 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 aż do zapomnienia o rozpaczliwej skończoności wszystkiego, co jest na ziemi. Tacy fakirzy, którzy nieruchomo na jednym miejscu siedzą, aż im w uszach szerszenie gniazda swe pozakładają, daleko więcej wówczas trafiali do mnie do przekonania, aniżeli tacy, którzy wskutek niesłychanego naprężenia sił cielesnych i duchowych przez parę godzin wyprowadzają z ziarna całą roślinę fasoli z łodygą, liśćmi i kwiatem. Czytała dla Państwa Anna Boruta z domu Moździerz, absolwentka Szkoły Podstawowej imienia Elizy Orzeszkowej w Radgoszczy, rocznik dwa tysiące trzy. Aktualnie pracownik socjalny w Domu Pomocy Społecznej numer jeden w Krośnie. Dziękuję za uwagę.